Dzień dobry Państwu, Krzysztof Stankiewicz, kanał Biżuteria z bliska. Chciałem Wam pokazać pewną grupę naszyjników perłowych, naszyjników z pereł, czy garniturów perłowych, bo tak można też o tym mówić, którą dostałem, żeby Wam unaocznić to, jak perły potrafią zwieść swoją urodą. I człowiekowi często oglądając wydaje się, że te perły są bardzo wysokiej jakości i dopiero w porównaniu z zestawem, ze specjalnym zestawem porównawczym pereł możemy wyciągnąć wnioski co do ich jakości. Tak, patrząc na te perły, jest to niestety bardzo, bardzo trudne. Już Wam pokazuję, co tutaj mam na biurku. Na biurku, jak widzicie, pełna, pełny przekrój naszyjników. Jak się na nie patrzy, to zwróćcie uwagę, że one właściwie wszystkie wyglądają, że mają jakość porównywalną, a generalnie, że to jest jakość wysoka. Może z wyjątkiem takich wyróżniających się, to tu jest sznur pereł, który się trochę wyróżnia połyskiem. Rzeczywiście widać, że są lepsze. No tutaj widać, że perły są barokowe, więc można by stwierdzić, że to jest jakość niska. Tu niby fajne, czarne, ale to Wam od razu powiem, że to jest lipa kompletna, dlatego, że to jest poprawiane najprawdopodobniej azotanem srebra, jeszcze nawet tego nie sprawdziłem, ale to na pewno nie jest barwa własna tych pereł, więc to, to są perły, które generalnie kosztują grosze. One zostały poprawione, dlatego że ich jakość była na tyle niska, że jakość powierzchni była na tyle niska z plamami i te plamy, tych plam nie dało się usunąć w żaden sposób przez polerowanie, ale ani różne zabiegi. W związku z tym po prostu je poprawiono w taki sposób, że plamy przestaje być widoczne, a perły zaczęły być czarne. Zasadniczo no, każda metoda dobra, byle produkt, który się ma sprzedać i w jakiś sposób wykorzystać. No i zaczniemy może od tego naszyjnika tutaj. Popatrzcie, jak on na zbliżeniu zaczyna wyglądać. Perły, które wydawały się być super. Popatrzcie, co się dzieje. Widać od razu, że powierzchnia jest słaba, nie najlepsza. Dużo skaz na powierzchni. Tu nawet takie, takie rowki są widoczne. Perły z takimi rowkami nazywamy cyclet.
I no już widać, że to, że to nie jest najlepiej. Mimo że ten połysk wyglądał dobrze, to też on nie jest najlepszy. Popatrzmy, porównajmy sobie ten połysk z, tutaj mamy z tablicę porównawczą według skali G I A. No i popatrzcie, że ten połysk nawet nie jest wysoki. To jest połysk średni albo słaby, w zależności od tego, jaką perłę sobie weźmiemy. Są też takie o troszkę wyższym połysku, tak jak tu, ale to cały czas jest maksymalnie wysoki, czyli połysk high, wysoki, ale, ale nie very high, mimo że to się tak wydawało. Możemy mieć perły tak jak na przykład tu, gdzie mamy w ogóle połysk na poziomie słaby. Czyli widać już, że ten naszyjnik jest naszyjnikiem raczej słabym, mimo to, że to są akoje, mimo to, że tak patrząc w takiej mieszaninie, mieszaninie sznurów pereł, że to wszystko wygląda super. Popatrzmy teraz, teraz dalej. Następny, na przykład ten. Weźmy sobie na tapetę. No i znowu patrzymy. Okazuje się, że połysk, który wyglądał super tam na tle tamtych pereł, dość słabych, no albo nie słabych, tylko porównywalnych, te wydawały się być troszkę lepsze, bo, bo jest lepszy dobór, no ale to jest jednak połysk średni lub słaby. Wysoki, zaraz popatrzę na to, może tak, ale w przypadku na przykład tej perły, no można by tak rzec, że, że pojedyncze perły mają połysk wysoki i no i tyle. Pamiętajcie, że połysk to jest właśnie najważniejsza rzecz dla pereł, czyli to, co, to, co powoduje, że cena pereł jest ym, najwyższa. Czyli kolejny sznur odkładam, kolejny sznur taki sobie. Zobaczmy teraz tu. Tu mamy ciekawą rzecz, perły niebieskie. Niebieska, niebieska akoja, słuchajcie, bardzo droga rzecz, bardzo cenna, rzadko spotykana, no ale muszę Was rozczarować, jak się popatrzy, widać, że jest ciemno w dziurce jednej i drugiej, widzicie tutaj dwie dziurki w dwóch perłach. To oznacza, że ta perła jest poprawiana poprzez napromieniowanie. No i niestety to jest perła bardzo niskiej jakości. Te pomiędzy nimi są małe, jakości również średniej. Znowu porównujmy sobie połysk. Generalnie tutaj jest tak, że połysk tych większych pereł, no nie, to można powiedzieć, że to jest połysk wysoki albo bardzo wysoki.
Zależy, zależy jak która perła. Tutaj jest perła ta niebieska z bardzo wysokim połyskiem. Co do zasady w perłach jest tak, że jeżeli będziemy z, uzyskamy ciemną barwę własną pereł, to wtedy nawet metodą poprawiania, to, to wtedy ten połysk będzie wyglądał lepiej. Szczególnie, szczególnie przy perłach takich właśnie średniej, średniej jakości. Kolejna rzecz to są te perły niebieskie. Tutaj połysk jest niesamowicie wysoki, to znaczy jest przepiękny połysk, to trzeba im przyznać, ale popatrzcie, jak wygląda powierzchnia. Do tego znowu wewnątrz tych otworów, czyli nawet perły mają otwory w warstwie perłowej, przez które widać jądra. Widać, że tam jest czarna barwa, oznacza to, że to jest również poprawiane, to nie jest naturalna barwa tych pereł. Połysk jest bardzo wysoki, oczywiście tam, gdzie on może być wysoki, gdzie ta powierzchnia nie jest, tu jest taka perła zupełnie, praktycznie można się w niej przejrzeć. No ta wygląda pięknie. No ale co z tego, to jest poprawiane i to jest tanie, niestety. No i cóż dalej, tutaj te sznury mają podobne problemy. Popatrzcie już, nawet tak patrząc, porównując połysk między sobą. Tutaj mamy perły o bardzo wysokim połysku, o wysokim połysku i o połysku bardzo wysokim, czyli dobór jest słaby. Perły kremowe, sprawdźmy sobie to jeszcze. Kremowe czy żółte. Czyli znowu przykładamy do, no wygląda na to, że to jednak nie są kremowe perły, tylko że te perły są żółte. Żółte perły, tutaj mamy napisane yellow. Żółte perły niestety mają niższe ceny, więc też nie będziemy mogli tego naszyjnika wycenić jako cud jubilerski, czy, czy cud przemysłu jubilerskiego, tylko no niestety, ale jego jakość jest obniżona właśnie ze względu na barwę pereł. Zresztą widać, że dobór nie jest taki do końca, jaki być powinien. Połysk jedynie jest fajny, bo albo jest wysoki, albo bardzo wysoki, tak jak widać tutaj na tym, na tych zdjęciach, które Wam teraz pokazuję. No i jedynie, tak żeby Was kompletnie nie rozczarowywać, tutaj mamy sznur, popatrzcie, tych drobnych pereł, których jakość jest wysoka, bardzo wysoka.
I to zarówno jakość powierzchni, jak i kulistość i właściwie wszystkie parametry tutaj są bardzo wysokie, za wyjątkiem średnicy. Pamiętajcie, że perły, zobaczcie, to jest połysk bardzo wysoki, pięknie te perły wyglądają, są pięknie dobrane, tylko że słuchajcie, w przypadku Akoi rozmiar ma znaczenie. Nie tylko w przypadku Akoi, akurat w przypadku Akoi szczególnie. I perły takie małe, o bardzo wysokiej jakości zdarzają się bardzo często, więc łatwo je stosunkowo uzyskać, dlatego ich wartość, ich ceny są, są stosunkowo niskie w porównaniu z perłami znacznie większymi. Zawsze ten rozmiar w przypadku Akoi, szczególnie w przypadku Akoi, rozmiar będzie grał kluczową rolę w czasie wyceny. Więc jeszcze raz pokażę Wam wszystko, co tutaj mamy. Oczywiście taka, takie szybkie, szybki rzut oka nie, to nie jest pełny grading tych pereł. Należy jeszcze stwierdzić, jaka jest na przykład grubość warstwy perłowej. W tym momencie nastąpiła zmiana i to, i to dramatyczna zmiana na rynku, dlatego że słuchajcie, G I A zmieniło klasyfikację pereł. I dawniej grubość warstwy perłowej w przypadku pereł jądrowych była oceniana dwoma słowami: do zaakceptowania i nie do zaakceptowania. W tym momencie G I A zmieniło tę no, normalną skalę, czyli bardzo dobry, dobry, słaby i bardzo dobry, dobry, dostateczny, znaczy bardzo dobry, dobry, średni, słaby. Tak? Na takie, takie noty można przyznać. Podobno ma być lepiej z tą oceną, albo będzie to wzbudzało mniej kontrowersji u odbiorców tych dokumentów, no bo tak no pytanie, co to znaczy do zaakceptowania, co nie do zaakceptowania, gdzie jest granica, granica, no i, i, i to tak nie do końca było, było jasne dla, dla klientów, dla tych, którzy nie wiedzieli, jak mają rozumieć tę, tą, tą skalę, skalę jakości właśnie proponowaną czy używaną przez, przez G I A. Więc mamy zmiany na, w gradingu pereł, no a dla Was różnice, jak to, jak to wygląda i jak perły potrafią zwieść swoim wyglądem. Ja zawsze o tym mówię, że, że do pereł konieczne są zestawy porównawcze. Zresztą G I A pracuje tylko i wyłącznie na zestawach porównawczych. Ja zresztą, ja zresztą również mam zestaw porównawczy od G I A. To jest, to jest ich oryginalny zestaw.
Dlatego że jeżeli będziemy oglądać dziesięć bardzo słabych sznurów jeden po drugim i potem trochę lepszy sznur, to ten jedenasty, to stwierdzimy, że te perły są bardzo wysokiej jakości, dlatego że po prostu nam się będzie wydawało. Przyzwyczaimy się do tego, że mamy do czynienia z bardzo niskiej jakości perłami i potem odrobinę lepsze będą nam się wydawać rewelacyjne. Trzeba o tym zawsze pamiętać w czasie oceny pereł. Coś tutaj Patryk mówi. Cześć, witaj Patryk. Ktoś pyta po angielsku, rozmawiam po polsku na, na, na forum, więc bardzo proszę zadawać pytania w języku polskim. Słuchajcie, będę już kończył w takim razie. Na forum nie ma żadnych pytań. Bardzo dziękuję za uwagę. Zapraszam na transmisję o siedemnastej pięć. Tymczasem do zobaczenia.